I am Spider-Man.
Sorry, Miles, wiesz jak to jest. O czym my to?
Myślisz, że to Harry?
Na pewno. Właśnie widziałem go w Queens. Zmienił M J w jednego z tych symbiontów, ale znacznie gorszego.
Co?
Nic jej nie jest. Uwolniła się. Na szczęście szybciej niż ja. Connors sądzi, że zbyt długo nosiłem kostium i jakaś jego część we mnie została.
Nie żartowałeś, mówiąc, że sprawy się skomplikowały.
Wszystko po kolei. Do zobaczenia, Miles.
Rozumiem. Na razie.
Tak swoją drogą wypada zadzwonić do kogoś jeszcze.
Peter?
Dzień dobry, pani Morales. Czy dotarła pani bezpiecznie do domu? Chciałem tylko się upewnić.
Nic nam nie jest, nie martw się. I Peter, naprawdę nic nam nie jest. Ale następnym razem odbieraj, kiedy dzwonię.
Proszę mi zaufać. Będę się zachowywał wzorowo.
Oby tak było. A teraz pomóż mojemu synowi.
Muszę lecieć do ratusza pomóc Milesowi.
Jaho, witam wszystkich isayuki z tej strony, gramy dalej w Spidermana, nareszcie wracam. Mieliśmy ile, dwa czy trzy dni przerwy może od Spiderka. Wybaczcie, skończyły mi się po prostu nagrania, a nie chciałam was zostawiać wcześniej z jednym tylko odcinkiem. No i jakoś tak wyszło, niestety nie udało się. To przez to gardło, wybaczcie, chyba jakieś L cztery się u mnie szykuje. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać troszkę, zanim mnie całkiem dopadnie tutaj ten, ta zmiana głosu. Słyszę, że jest inaczej. Czuję, że jest inaczej. Też usłyszycie na pewno. Albo już słyszycie. Także tak to niestety wygląda w moim przypadku teraz. Na szczęście za bardzo mnie nic nie boli.
Dobra, nowe wieści. Właśnie trafiłam na fascynujący blog badawczy wybitnej pani profesor z Morningside. Autorka nazywa panoszące się po mieście stwory symbiontami. To dlatego, że żyją w symbiozie ze swoimi nosicielami. Ludzie, to jest straszne. I dzieje się naprawdę. Ale odwagi. W opisie znajdziecie mapę miejskich schronów i plany ewakuacyjne dla osób starszych i najbardziej narażonych. Spidermani walczą dla nas, ale my nie możemy pozostać bezczynni. Przetrwamy to. Razem.
Dokładnie tak. Wydaje mi się, że w ostatnim odcinku słuchaliśmy tej rozmowy Petera z panią Morales i podcastu Daniki. Będę musiała sprawdzić, bo to było naprawdę już kilka dni temu, jak nagrywałam. I czasem ucinam, wiecie, nagrania do odcinków troszkę wcześniej, żeby był dobry efekt.
Harry się nie obijał.
Tak, wiesz, najwyższa pora posprzątać.
Uuu, walczymy razem.
Jest jeszcze gorzej niż myślałem!
Ani śladu Harry'ego!
Na pewno tu jest! O tak!
Ganki powiedział, że w środku utknęła grupa cywili. Najwyraźniej uznali to za dobre schronienie.
Wydostaniemy ich stąd!
O, tutaj jeszcze ludzie wychodzą powoli z tych symbiontów.
Skąd ich się tylu wzięło?
Zupełnie jakby tworzył sobie armię.
Jeśli go zapytasz, to powie, że uzdrawia świat!
Pozwól, że ci pomogę.
No właśnie, miałam pytać, czy będzie tu możliwość uruchomienia alarmów gdzieś.
Dostaję sporo wiadomości od ludzi, którzy siedzą w środku ratusza. Próbują się ewakuować na dach.
Lepiej utorujmy drogę.
Na górze jest wyjście awaryjne! Chodźmy!
Pogryzł mnie jeden, no. Bezczelny. Papa. Coś mnie jeszcze ładuje z tyłu, no nie. Kolego. Dobra, na górę. Siup. Uwielbiam te wykończenia przy ścianie. Dobra, wyjdź stamtąd, bo zaraz znowu spadnę. Yeah. O.
Właśnie się dowiedziałem, że gdzieś w budynku wybito okno.
Dawaj, Miles, zagęszczamy ruchy!
Hehe.
Zrobione.
Zabierzmy ich stąd!
Nie chciałbym was popędzać, ale nie dzieje się tam najlepiej.
Pracujemy nad tym!
A, ruszyłam analogiem, no. O, o, o.
Skacz!
Spidermanie!
Prądem, prądem! O.
Co ty tu robisz?
Cały jesteś?
Spidermanie! Powiedział, że to coś jeszcze w nim siedzi.
Rozumiem. Mogę to z niego wykurzyć, ale muszę dotrzeć do źródła.
To ja idę z tobą.
Uuu, ale fajne.
Jaki masz plan, Lee?
Znaleźć Spidermana. Ciemna materia nas do niego doprowadzi.
Uuu.
Dobra. Ruszam. Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy we wnętrzu umysłu Spidermana. Widziałem, co te istoty robią z ludźmi w mieście. Mieszają im w głowach. Przeinaczają pragnienia.
Wchodzą ci w paradę, co?
Wiem, że żartujesz, ale w tym właśnie rzecz. To coś z jakiegoś powodu boi się mojej mocy. I tylko ja, tylko my możemy się dowiedzieć, gdzie jest.
Więc jeśli to wykorzenimy, Spider-Man będzie wolny.
Taki jest plan.
Niech będzie.
Miałam właśnie powiedzieć, że podoba mi się, jak wygląda Martin Lee w tej części. Fryzura i tak dalej.
Ma nad nim większą władzę niż sądziłem.
Dobra. Osłabić symbionta. Odzyskać kontrolę. Użyć mocy, by ocalić Spidermana. Od czego zaczynamy?
Trzeba znaleźć źródło jego bólu. Chodź za mną. Spróbuję cię poprowadzić, ale nie jestem pewien, co znajdziemy.
Czy to?
Tratwa. Nie ma jak w domu.
To wszyscy ludzie, których zamknął.
Nic dziwnego, że Spider-Man pomyślał o tym miejscu. Większość z nas trafiła tu przez niego.
On chroni Nowy Jork.
Tutaj. Chyba coś znalazłem. Chyba... Miles!
Co to było? A, Li? Uciekają! Że też cieszę się na twój widok!
Nie zmarnuję tej szansy!
No mam nadzieję. Jakby nie było, wiesz, ciocia May to
Miles, jest ich więcej!
Znowu!
jego wina.
Dalej!
Nic nie działa! Nie mogę ich powstrzymać!
Musimy walczyć dalej!
Wszyscy ci, których zamknął, ciągle wracają!
To pewnie frustrujące. Trąca tych zbrodniarzy do więzienia, a ci w kółko uciekają. I zadają więcej bólu.
To część tej pracy. On o tym wie.
Znaczy co?
Wiara w drugie szanse!
Co on tak krzyknął na nas?
Jest ich coraz więcej!
Yeah! Weszło trofeum, uuu!
Wystarczy! Już łapię! To twoja sprawka?
Nie.
Symbiont zabił wszystkich.
Problem rozwiązany.
Pete wcale tak nie myśli.
Nie. Ale być może tak czuję.
Że byłoby prościej ich po prostu pozabijać.
Ci wszyscy złoczyńcy. Sądził, że kostium to załatwi.
Ojej, skrzydełka.
Czy to ja?
Wyrządziłeś wiele krzywd.
Ten dług będę spłacał do końca swojego życia. Przed tobą coś jest.
No chyba.
Już blisko.
No wiecie, ciocia May. Octavius.
Dom May.
Już dawno nie pytałem o nią Pita. Co jest ze mną nie tak?
Kiedy skupiamy się na jednym aspekcie życia, reszta może nam po prostu umknąć.
Kogo ja widzę? No chodź.
O, szlag.
No właśnie.
Równowaga jest drogą, a nie tylko celem.
To ona.
Nie żyję przez ciebie.
Nie chciałem jej zrobić żadnej krzywdy.
No to masz szansę jej to wynagrodzić.
Czuję coś. Na górze.
Peter?
Wow.
Twoja moc. Naprawdę ma tu ten sam efekt.
Tak. Na to wygląda.
A, to to w ścianie co było narysowane. No dobra.
Chyba jesteśmy w Fist.
Poświęciłem temu miejscu całe życie. Pewnie już nigdy nie będę miał okazji jeszcze raz zobaczyć go od środka. I tak nie zasłużyłem.
Lee, dlaczego to zrobiłeś? Czego chciałeś?
Zemsty. Moi rodzice zginęli przez Normana Osborna, więc postanowiłem zamienić jego życie w piekło. Zamiast tego ty straciłeś ojca, Peter stracił May, a ja byłem zbyt uparty, żeby dostrzec, jakim potworem się stałem. Wybacz mi, Miles. Na górze to źródło. Jeśli się tego pozbędziemy, może zdołamy go ocalić.
Nie! Na pewno jest inny sposób. Może... Może...
Mamy jeszcze jedno wyjście. Gdybym przekazał symbiontowi całą swoją moc, mógłbym go unieszkodliwić i uwolnić Petera.
A co będzie z tobą?
Wkrótce się dowiemy.
Cóż, jeśli to moja ostatnia szansa, żeby coś powiedzieć. Nie wybaczę ci. Po prostu nie umiem. Ale nie mogę już dłużej cię tak nienawidzić. Więc naprawmy to. Razem.
Gotowy?
O, party, party.
Ciekawe, jak im się spodoba.
<laughs> Porażenie. <laughs> Jak fajnie.
Dlaczego nie dałeś mi tej mocy wcześniej? Przydałaby się!
To nie ja ci ją dałem!
Nie?
Sam sobie wziął? <laughs> Czuję, jakbyśmy walczyli w slow motion trochę.
W porządku?
Nic mi nie jest! Nie odpuszczaj im!
Jasne. Pokonamy zło. <laughs> Nice. Panowie, panowie.
Miles! Chciałem ci podziękować, że mi zaufałeś.
Co tam?
Ta, no! Jak sam mówiłeś! Nie zmarnuj tej szansy! Czasem warto wziąć ze mnie przykład.
Raczej kiepski. Byłby ze mnie bohater.
Spróbować zawsze można!
Pod ścianą! No! Ło! Ło! Ojo! Jaki znaczek Spiderka. Tamte się przez ścianę próbują przebić, przez okno.
Miles! Pomóż!
Już idę!
To wszystko moja wina. Przepraszam. Przepraszam. Pete. Udało się.
Dawaj, Spidermanie.
Miles.
Spidermanie? Spidermanie, obudź się!
Uuu!
Lećcie! Dam radę.
Twoje ataki antywenoma nakładają na symbio symbiotycznych wrogów status antivenoma, zadając im dodatkowe obrażenia.
To coś więcej niż nowy kostium.
Jej! Tak. Bomba! O kurczę, jakie fajne.
Wow, co jest grane? Miles, skąd mam te moce?
Weszliśmy z Lee do twojej głowy, by pozbyć się symbionta. Lee nasycił go swoją mocą, żeby cię ocalić. Chyba zadziałało.
Zaraz, działaliście razem?
Nie mogłem pozwolić ci umrzeć.
Miles, to... Kiedy powtórzy się je tyle razy, słowo dziękuję traci sens.
Wiem. W porządku.
Nie zasługuję na niego.
Jakie fajne. Wow! Burza! Wow! O, ja nie mogę, genialne to jest. Bam! O, uwielbiam tę grę. Nice. No jest ostatni? Ostatni jesteś, kolego? Nie.
To jakiś obłęd! Cześć, wielkoludzie! Spróbujmy jeszcze raz!
Utknęłam na czymś. Na ścianie jakiejś. Ja chyba mam jeszcze jakieś ulepszenia do wykorzystania. Do wykupienia właściwie.
<laughs> Mało brakowało.
Mam u ciebie dług.
Spędziłem wiele lat życia, myśląc o zemście. I wszystko straciłem. Przypomnieliście mi, że taki nie jestem. Gdy komuś pomagasz, pomagasz wszystkim.
Co teraz zrobisz?
Wszystko naprawię. Tak jak wy.
Wow. Odmieniłeś swojego wroga. Mnie się to nie udało. Może M J ma rację. Po co miastu ja, skoro ma ciebie?
Nie wiem. To miasto raczej nadal potrzebuje dwóch Spider-Manów. Chodźmy stąd.
Znalazłeś Harry'ego?
Na razie nie! Miałem pewne przeboje! Miles chyba właśnie ocalił mi życie!
Co się stało?
Były we mnie resztki symbionta. Zaczął przejmować kontrolę, ale Martin Lee przekazał mi swoją moc. Jest jakaś inna. Jakby głosy zniknęły, ale reszta plusów pozostała.
To <laughs> niesamowite. I Pete, chcę, żebyś wiedział, że nie podpisałam się pod tym artykułem. I, i rezygnuję z tego mieszkania.
Czy to znaczy, że...
To znaczy, że jeśli świat zamieni się w pobojowisko obcych, tylko z tobą mogę skończyć w kosmicznej mazi.
O, <laughs> i nawzajem.
<laughs> Wypatruj Harry'ego. Dam znać, jeśli coś znajdę.
Okej, szukając Harry'ego, warto sprawdzić, gdzie jeszcze jest potrzebna pomoc.
<laughs> Jakie fajne wyznanie miłości. Zobaczmy sobie tak, kostium odblokowany tutaj. A, dzień dobry. Czy jest jeszcze jakieś do kupienia? Jeszcze jest, ale jest jeszcze nieodblokowany. U Petera mieliśmy wszystkie. U Milesa, pamiętam, brakowało nam troszkę punktów na odkupienie sobie rzeczy. Weźmiemy sobie po kolei. Na razie na te, na które nas stać. No i te warianty też. U. Tak, stworzymy sobie tu. Totalna rzeź. <laughs> Jaka fajna parka. I w takim wypadku został nam u Milesa jeden strój i u Petera również. Bardzo mnie to cieszy. Technologie kostiumu gotowe, gadżety gotowe, umiejętności. Właśnie. Miles, u ciebie brakowało jednego tutaj. Po uniesieniu przeciwnika porażeniem przytrzymaj trójkąt, aby ściągnąć go na ziemię. Weźmiemy sobie to. W wspólne są gotowe i Petera są gotowe, więc tak naprawdę mamy full, wszystko wykupione i jeszcze nam pięć punktów zostało. Ciekawe, no. Ha. Nie umyka mi nic, prawda? Chyba nie. Jej! Zdolności. Weźmiemy sobie te nowe na razie, bo jakby nie było w pierwszej części walczyliśmy tymi, tymi starymi. Peter. Zostawimy u niego na razie te. Ta bomba jest spoko.
Chyba to jest fajne. No dali nam nowe, to trzeba z nich skorzystać, prawda? Misje. No dobra, dzisiaj będzie troszkę krótszy odcinek, żebyśmy mogli zacząć powoli wracać do serii, ale wydaje mi się, że już dużo nam gry nie zostało. Wydaje mi się, o właśnie, że musimy jeszcze pokonać tylko te gniazda, których pojawiło się tu jeszcze kilka. I myślę, że zrobimy je w kolejnym odcinku, także dzięki za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia i trzymajcie się ciepło. Jaho!